Korelacja Shiba Coin i Dogecoin nie jest taka silna, ale przykładowo, jeżeli spojrzymy na Uniswap i Chainlinka, to jest ona umiarkowana. A jeżeli spojrzymy na chociażby Bitcoin i Ethereum, tam występuje silna korelacja. Więc jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak zbudować tego typu agenta, zapraszam Cię do oglądania. To jest wzór opisujący korelację. On może wyglądać trochę strasznie, ale spokojnie, jest prostsza forma, żeby zrozumieć korelację. I tutaj spojrzymy sobie na tą tabelkę. Ta tabelka pokazuje nam korelację różnych narzędzi finansowych, różnych sektorów finansowych do innych. Czyli przykładowo, zobaczmy, tutaj mamy korelację 0,8. Ona świeci mocno na zielono, czyli to znaczy, że to jest silna korelacja dodatnia. Jak jeden aset rośnie, to drugi również rośnie. Mamy korelacje, które są powiedzmy takie umiarkowane, czyli na przykład korelację tutaj 0,4, to jest taka korelacja niezbyt silna, niezbyt taka średnia korelacja dodatnia. Mamy też korelacje zerowe, czyli te, które raczej nie wykazują żadnych trendów i to są te w okolicach zera, ale mamy też korelacje, które mogą być ujemne, czyli jak jedno aktywo rośnie, to drugie spada. I tutaj mamy przykład minus 0,49, to jest taka średnia korelacja ujemna. Ale w tym nagraniu nie będę Wam tłumaczył, jak to liczyć, nie będę Wam tłumaczył, jak dokładnie to interpretować, dlatego że żyjemy w czasach sztucznej inteligencji. I w tym nagraniu chcę Wam pokazać, jak zrobić swojego agenta AI na platformie n8n, który będzie realizował dokładnie to zadanie. To, od czego zaczniemy naszego agenta, to jest nic innego jak trigger. Każdy agent AI potrzebuje trigger do działania. Tutaj triggerem jest nic innego jak wysłanie wiadomości na Telegramie. Możemy sobie zrobić test właśnie działania. Możemy sobie kliknąć test workflow i napisać mu cześć. Nie ma informacji o tokenach. Moglibyśmy zaimplementować mu tutaj system komunikacji i rozmowy, zwracaj mi informacje takie i takie. Nie, my zaimplementowaliśmy prostą odpowiedź, że potrzebujemy informacji o dwóch tokenach. I jak to zrobiliśmy? Zbudowaliśmy tutaj classifier. Classifier jest to takie narzędzie, które jest zasilane niczym innym jak sztuczną inteligencją, które pomoże nam zidentyfikować, czy dany użytkownik pyta o 0, 1, 2 czy 3 lub więcej tokenów. Po co ta interpretacja? Dlatego, że aby określić korelację, potrzebujemy co najmniej dwóch asetów. W momencie, gdy użytkownik zapytał jeden token, moglibyśmy mu powiedzieć, ta korelacja wynosi 1. Ale w tym miejscu, w tym bloku rozdzielimy to sobie na 0 tokenów, na 1 token, na 2 tokeny i na plus 2 tokeny.
Klasyfikacja odbywa się poprzez nic innego jak zdefiniowanie wcześniej prompta, na podstawie którego ta sztuczna inteligencja ma podjąć decyzję, ile jest tokenów. Te prompty są bardzo podobne do siebie i najważniejszy prompt, jaki mamy, to jest właśnie zapytanie o dwa tokeny. Tak wygląda ten prompt. I teraz co mamy na wyjściu? Jeżeli mamy dwa tokeny, idziemy dalej z całym flow. A jeżeli mamy 0, 1 lub 2 lub więcej niż 2, zwracamy proste informacje na Telegramie. Tutaj nie ma żadnej sztucznej inteligencji. Co jak już zdefiniujemy dwa tokeny? Czyli jest dokładnie to, na czym nam zależy. Teraz możemy budować korelację. Idziemy do kolejnej sztucznej inteligencji. Każdy z tych bloków ze sztuczną inteligencją to jest tak naprawdę osobny node, osobny agent, który realizuje konkretną misję, którą opiszemy mu w prompcie. Kolejny tutaj blok to jest ekstraktor informacji i on ma na celu z tego zapytania, które my zadamy, zidentyfikować, o jakie tokeny użytkownik pyta, jakie tokeny pojawiają się w prompcie. Czyli przykładowo, jeżeli spojrzymy tutaj na Shiba i Doge, możemy nawet wspólnie wywołać sobie to zapytanie, czyli robimy sobie test workflow, pytamy teraz Shiba i Doge, widzimy, że nasz classifier zidentyfikował, tak, w zapytaniu są dwa tokeny, dlatego przejdziemy sobie do naszego ekstraktora informacji. Widzimy, że tutaj informacja nam już się pojawiła. Tutaj, jeżeli chodzi o platformę n8n, tempo działania nie jest najszybsze, dlatego że tutaj interfejs działa znacznie wolniej niż to, co się dzieje pod spodem, ale wejdźmy sobie właśnie do tego naszego ekstraktora informacji i zobaczcie, przy tym zapytaniu, które on dostał, on zidentyfikował, że nazwa pierwszego tokena to jest Shiba Inu, jego symbol to jest SHIB, nazwa drugiego tokena to jest Dogecoin, a jego symbol to jest Doge. Jak on to zidentyfikował? Określiliśmy mu atrybuty, czyli zawsze nam definiuj token, nazwę tokena pierwszego, symbol tokena pierwszego, nazwę tokena drugiego i symbol tokena drugiego. I ponownie, jako że pracujemy ze sztuczną inteligencją, zdefiniowaliśmy mu prompt, czyli co on ma zrobić w tym konkretnym atrybucie. I tak zdefiniowaliśmy cztery atrybuty, czego efektem jest właśnie nasz output. Co się dzieje później? Zatrzymamy sobie działanie, dlatego że jak widzicie, jeszcze tutaj samo działanie, sam interfejs nie skończył działać, mimo że odpowiedź już mamy. Ale co się dzieje później? Później mamy request, mamy zawołanie do CoinPapriki. CoinPaprika to jest agregator danych, który dostarcza nam informacje o ponad 75 tysiącach tokenów. I tutaj mamy zapytanie do niego, do tego API właśnie o coins. Czyli jak wejdziemy sobie w dokumentację, jest to lista coinów. Dlaczego?
Musicie wiedzieć, że jeżeli rozmawiamy z jakimś API, to musimy podać konkretne ID tokena. Czyli musimy podać konkretne ID, w tym przypadku Dogecoin Doge i Shiba Inu Shib, ale nie wiemy, jak to ID wygląda. Dlatego my sobie w tym miejscu zapytamy CoinPaprikę. Hej CoinPaprika, powiedz mi wszystkie tokeny, jakie masz i później porównamy sobie te tokeny. Czyli w tym miejscu pytamy, daj mi informację, jakie tokeny masz, a tutaj zobaczcie, AI Transform. Kolejny raz wykorzystujemy AI, dlatego że na outpucie możemy sobie to, myślę, powtórzyć. Teraz byśmy może wzięli jakiś inny, może Shiba i Pepe. Jak widzimy, informacja nam tutaj bardzo ładnie przechodzi, jest ona ekstraktowana. No ale właśnie, na outpucie, w słowniku output mamy, musimy dać temu chwilkę, mamy jeden słownik output, w którym mamy aż 4 wartości. Musimy je sobie podzielić. I oczywiście mógłbym wykorzystać do tego dedykowane bloki, dedykowane nody w n8n, ale może ja nie umiem programować. Może nie jest to wiedza, którą dany użytkownik posiada, dlatego n8n wychodzi tutaj naprzeciw i daje blok, daje node o nazwie AI Transform, w którym po prostu ponownie piszemy prompt i on na podstawie tego prompta, jak klikniemy Generate Code, generuje nam kod, który realizuje tą misję. Ja w tym miejscu chcę, żeby ten kod wyszczególnił nam informację, czyli jako symbol, nazwę tokena i symbol tokena zapisał nam wartości z tokena pierwszego, wartości z tokena drugiego chcemy, żeby zostały tutaj pominięte. Jak widzicie, mamy już odpowiedź. Mamy odpowiedź, że występuje słaba korelacja ujemna, co może świadczyć o migracji kapitału. Być może, to jest oczywiście na razie hipoteza robocza, ale ta korelacja występuje w taki sposób, że kapitał migruje z Shiby do na przykład Pepe. No i dobrze, co mamy teraz? Mamy informację z CoinPapriki o 75 tysiącach różnych tokenów. Mamy z naszego AI Transform informację o tokenie pierwszym, czyli jaka jest nazwa i symbol, i informację o tokenie drugim, również jaka jest nazwa i symbol. Co teraz robimy? Wykorzystujemy blok merge po to, żeby połączyć te informacje, żeby przykładowo jeden node zaczekał na drugiego noda i następnie wchodzimy do bloku code. Ja nie będę wchodził do tego bloku, dlatego że może to zająć dłuższą chwilę, dlatego że wtedy będą wyświetlane informacje właśnie o tych 75 tysiącach tokenów, ale co wy możecie w takim bloku code zrobić? Tam macie zakładkę AI Assist. Zaryzykujmy, spróbuję wam ją pokazać. Musicie dać tutaj chwilkę, dlatego że tak jak widzicie, ja już to kliknąłem.
Tutaj interfejs, jeżeli chodzi o n8n, potrzebuje trochę czasu, żeby w ogóle to dźwignąć, dlatego że on tak naprawdę próbuje nam pokazać, jak widzimy, mamy błąd strony, próbuje nam pokazać 75 tysięcy tokenów. Tutaj po lewej możemy zobaczyć, jakie tokeny nam zwróciło API z CoinPapriki. I mamy też informację, że my dostarczyliśmy Pepe Coina o symbolu Pepe. I co robi teraz nasz kod? Nasz kod filtruje, a raczej przeszukuje całą bazę, całą zwrotkę z CoinPapriki, szuka, gdzie nazwa i symbol są najbardziej podobne i zwraca nam token ID. Tak jak widzicie, tutaj Pepe Coin, symbol Pepe, ma ID Pepe, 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 Pepe. Dość, dość śmieszne. Jak powstał ten kod? Nie inaczej jak Ask AI, tutaj napisałem prompt, czego potrzebuję, że na podstawie takich danych wejściowych zrealizuj mi to i to zadanie i dostałem informację zwrotną, czyli ten symbol, co mnie interesuje. Podobnie w przypadku wyżej, w którym pytamy o Shibę. Co się dzieje dalej? Dalej wywołujemy ponownie API CoinPapriki, tylko w tym miejscu zmieniamy endpointa, dlatego że już nie potrzebujemy listy wszystkich coinów, tylko interesuje nas, jak dany token performował w czasie. Czyli jakie wartości, jeżeli chodzi o cenę, market cap i wolumen, miał w czasie i w tym momencie uzyskamy szereg, jeżeli chodzi o Shibę i szereg informacji, jeżeli chodzi o Pepe, a następnie AI porówna te informacje jako nasz prywatny AI agent, który doradza nam odnośnie korelacji. Tutaj właśnie wykorzystamy sobie endpoint odnośnie historycznych danych. Dokładnie ten endpoint. Jak zobaczymy, jak sobie wejdziemy tutaj w ten blok, ten endpoint jest tutaj zaimplementowany. Co ważne, tutaj na sztywno jest w tym momencie podana data i na sztywno jest podany interwał czasowy. Ale nie musi tak być. Dlaczego? Wystarczy, że do naszego prompta podepniemy kolejny ekstraktor informacji, czyli kolejną sztuczną inteligencję, kolejnego takiego małego agenta AI, który będzie nam interpretował w zapytaniu, od kiedy mają być brane dane informacje i będzie nam interpretował, jaki interwał czasowy ma być. Dlatego, że być może tutaj, jak widzimy, strona lekko nam nie dowozi, ale wyczyścimy wszystkie informacje, dlatego że być może tak powinniśmy do tego podejść. Ty jako twórca tego agenta AI stwierdzisz, że ty chcesz mieć informacje nie tylko z interwału jednodniowego, ale też dwudniowego i weekendowego. I na podstawie tych trzech interwałów czasowych chcesz, aby była podjęta decyzja. I właśnie tutaj endpoint zwraca nam informację o cenach, market capie i wolumenie tego tokena na interwale dziennym od 1 listopada i tu zwraca nam informacje zarówno o Shibie, jak i o Pepe. Następnie mamy merge, agregowanie i edytowanie tych danych. Jest to nic innego jak obróbka w celu po prostu połączenia tych danych w jeden słownik, a następnie w bloku edit ten słownik jest konwertowany na stringa, dlatego że tak łatwiej jest to przekazać sztucznej inteligencji. I mamy wisienkę na torcie. Mamy właśnie blok merge, mamy blok aggregate i mamy naszego agenta AI. Blok merge łączy informacje o prompcie, który wysłaliśmy na Telegramie, o tokenie pierwszym, czyli cały szereg danych związanych z ceną, z wolumenem i market capem i tak samo z tokenem drugim. Agreguje je do jednego słownika i następnie przekazuje do sztucznej inteligencji. I teraz jak działa nasz finalny agent AI, który wcześniej tak naprawdę korzystał z czterech nodów sztucznej inteligencji? On ma tak, podane informacje. To są informacje o tokenie pierwszym, to są informacje o tokenie drugim, a to jest prompt użytkownika. Wydawałoby się bardzo proste. Tak, dlatego że to jest prompt, który wysyłamy do sztucznej inteligencji, ale jest jeszcze coś takiego, co się nazywa system message, czyli cały ten system, cała ta warstwa, w której tłumaczymy temu agentowi, kim on ma być i jaką ma misję realizować. Zobaczcie, tutaj mu mówimy, że musi się wcielić w specjalistę do korelacji kryptowalut, jakie ma cele, co musi zrobić, normalizować dane, policzyć odpowiednie korelacje, jak ma przekazać te dane, przykład przekazanych informacji. Mówimy, że te informacje mają być proste, czy tak naprawdę definiujemy całą tą strukturę tego naszego agenta AI. Mamy również podpiętą pamięć, jeżeli byśmy chcieli na przykład zapytać najpierw o korelację dwóch memecoinów, później o kolejnych dwóch i później je porównać. I mamy output na Telegramie. I właśnie to, co tutaj widzicie, tu oczywiście też jest podpięta sztuczna inteligencja, wszystko zasila jeden i ten sam model OpenAI, a nawet GPT-4o Mini, żeby też przyoszczędzić troszkę na tokenach. I to jest właśnie ten agent, który realizuje tą funkcję, czyli pozwala nam pytać o korelację dowolnych tokenów i ją porównywać. I teraz co można zrobić dalej? Wyobraźcie sobie, że ten agent to jest tylko jeden z agentów AI, jakich macie. Macie agenta do korelacji. Macie też agenta, który na przykład zajmuje się analizą techniczną. Macie też agenta, który robi nic innego jak research. I teraz połączcie sobie tych agentów, połączcie sobie informacje od tych agentów i zagregujmy te informacje do jednego master agenta. Czyli mamy tą strukturę, gdzie mamy master agenta, który dostaje informacje od wielu różnych agentów i ten master agent podejmuje ostateczną decyzję inwestycyjną. Na przykład, czy kupić dany token. Czy dzisiaj jest dobry dzień na zagranie pozycji długiej na tokenie takim i takim.
I może te informacje zwracać Wam na Telegramie. Albo lepiej, wyobraźcie sobie, że budujecie takiego agenta, budujecie taką tak naprawdę armię agentów, waszych specjalistów, łączycie je do master agenta, a master agent bezpośrednio wykonuje operacje na blockchainie. To jest jak najbardziej możliwe. Jak najbardziej możliwe jest to, żeby on działał z różnymi giełdami, czy to scentralizowanymi, czy to zdecentralizowanymi i tak naprawdę, żeby sam w odpowiednich momentach podejmował odpowiednie decyzje i generował Wam profit. To jest oczywiście tylko pomysł, jak można rozwijać tego agenta. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie komentarz poniżej. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Cześć!